DAYCO Training Course przedstawia kontrola i wymiana pasków do napędu pomocniczego. Czynności przygotowawcze. Sprawdzenie stanu. Przed wymianą części, czy to w ramach normalnej konserwacji, czy na skutek przerwania się paska, należy sprawdzić ogólne warunki, w jakich pracuje pasek, ustalić przyczyny konieczności wymiany, sprawdzić stopień zużycia wszystkich elementów obrotowych i wszystkie pasowania oraz uważać na obecność substancji zanieczyszczających. Dopiero po usunięciu przyczyn i anomalii zaistnieją warunki dla optymalnego działania układu napędowego. Zalecenia ogólne. W ramach uzupełnienia kontroli należy zawsze sprawdzić stan paska również po zdemontowaniu go. Pasek nie może mieć kontaktu z olejem, smarem, płynem chłodzącym, rozpuszczalnikami, materiałami ściernymi. Należy upewnić się, czy ewentualne osłony nie są uszkodzone. Nie stosować detergentów do czyszczenia kół pasowych lub kół zębatych. Nie mocować paska na kołach pasowych na siłę za pomocą narzędzi. Upewnić się, że koła pasowe nie mają oznak zużycia, brak gratu, rdzy, wgnieceń. Usunąć ewentualne nagromadzone resztki materiału między rowkami obwodowymi, jeśli da się je łatwo usunąć, nie niszcząc geometrii elementów. Sprawdzić prawidłowość działania wszystkich elementów pomocniczych napędu, takich jak pompa wody, pompa wspomagania, kompresor. Sprawdzić równoległość osi oraz dopasowanie kół pasowych i rolek przekładni. Zawsze dokręcać śruby zalecanymi momentami obrotowymi. Demontaż paska. Podważyć napinacz, niezależnie od tego, czy jest stały czy automatyczny, a następnie odsunąć do tyłu i poluzować pasek, aby można go było łatwo zdjąć. Sprawdzić wzrokowo stan paska, by ocenić, czy problem dotyczy napędu, złego działania któregoś z elementów mechanicznych, czy wynika z pozostałości oleju spowodowanych wyciekami. Kilka przykładów. Pęknięcia poprzeczne. Pęknięcie żeberek. Zanieczyszczenia. Postrzępiona ścianka boczna. Demontaż komponentów. Amortyzator.
Sprawdzić, czy rowki obwodowe koła pasowego są czyste, bez osadów gumy lub innych zanieczyszczeń, czy nie są wgniecione. Należy usunąć ewentualne pozostałości materiału obcego między rowkami obwodowymi za pomocą odpowiedniej metalowej szczoteczki. Sprawdzić, czy pierścień gumowy amortyzatora nie jest zbyt sztywny. Nieuchronny proces starzenia się gumy, który prowadzi do stwardnienia mieszanki. Nie można dopuścić do powstania pęknięć. Złe działanie amortyzatora prowadzi do przedwczesnego pęknięcia napinacza paska, ponieważ wszystkie obciążenia wywoływane drganiami skrętnymi wału korbowego oddziałują na niego przez pasek. Mechanizm koła wolnego. Sprawdzić stan mechanizmu koła wolnego koła pasowego alternatora, czy nie ma problemów z tarciem i czy rowki obwodowe koła pasowego są czyste i nieuszkodzone. Usunąć ewentualny osad gumy lub innych zanieczyszczeń. Zaleca się wymianę mechanizmu koła wolnego po stu tysiącach kilometrów. Tylko sprawny mechanizm koła wolnego może zapewnić zmniejszenie drgań na pasku, zmniejszenie zmian naciągu paska, przedłużenie okresu trwałości układu, zmniejszenie hałaśliwości układu. W celu sprawdzenia działania zaleca się włożyć do otworu klucz montażowy i przytrzymując koło pasowe ręcznie przekręcić rotor w kierunku ruchu wskazówek zegara. Koło pasowe winno się z łatwością obracać. Ewentualny opór w ruchu jest oznaką złego działania, należy więc wymienić mechanizm. Napinacz automatyczny. Sprawdzić działanie napinacza, podważając za pomocą odpowiedniego klucza śrubę, która blokuje koło pasowe na ramieniu i obracając je ręcznie, wykonać jeden pełny obrót. Musi być odczuwalny jednakowy opór sprężyny na całej długości. Nie może w żadnym wypadku występować blokowanie się ani przeskakiwanie. Po dokonaniu powyższych czynności można przystąpić do demontażu. Po zdjęciu napinacza sprawdzić stan pierścienia teflonowego, którego grubość musi być jednorodna na całym obwodzie i nie mniejsza niż pół milimetra. Pierścień nie może być starty z jednej strony, ponieważ ramię pracowałoby nierówno, powodując nierówną pracę paska. Sprawdzić, czy nie ma rdzy między ramieniem a podstawą. Na ogół pojawienie się rdzy jest oznaką zużycia komponentów wewnętrznych. Sprawdzić stan koła pasowego. Czy swobodnie się kręci? Czy bieżnia ruchu nie jest zużyta tylko z jednej strony, ale w sposób jednorodny? Czy nie ma kształtu owalnego? Czy nie ma zanieczyszczeń ze zużytego materiału? Czy ślad, jaki zostawia pasek, jest wyśrodkowany względem koła pasowego, a nie widoczny tylko z jednej strony? I czy ma szerokość nie mniejszą niż szerokość paska? Koło pasowe przekładni.
Kolejnym elementem, jaki należy sprawdzić, jest plastikowe koło pasowe przekładni. Również w tym przypadku na powierzchni zewnętrznej koła pasowego nie może być pozostałości gumy ani zanieczyszczeń. Koło winno się swobodnie obracać. Zużycie musi być jednorodne. Kształt nie może być owalny. Ślad, jaki zostawia pasek, winien być wyśrodkowany względem koła pasowego, a nie widoczny tylko z jednej strony i winien mieć szerokość nie mniejszą niż szerokość paska. Na ściankach bocznych żebrowanie podstawy nie może być popękane ani porysowane. Jeśli okaże się konieczna wymiana nie tylko paska, ale też i innych elementów napędu, zalecamy zastosowanie zestawu DAYCO. Ponowny montaż komponentów. Amortyzator. Zmontować elementy, uważając, by dokręcać śruby i podkładki odpowiednim kluczem dynamometrycznym i momentem obrotowym o wartości podanej w instrukcji. Koło pasowe przekładni. Dokręcić śruby i podkładki mocujące, przestrzegając, podobnie jak dla amortyzatora, zalecanych w instrukcji momentów obrotowych i za pomocą klucza dynamometrycznego. Napinacz automatyczny. Zamontować napinacz automatyczny przez dokręcenie tulei blokujących. Należy bezwzględnie przestrzegać zalecanych wartości siły zamknięcia. Montaż paska. Założyć najpierw pasek na rowkowanych kołach pasowych, a następnie na kole przekładni, początkowo bez napinacza automatycznego. Następnie, po sprawdzeniu, czy pasek znajduje się w prawidłowym położeniu, wykonać następujące czynności. Przesunąć pasek na kole pasowym przekładni. Założyć sprężynę napinacza automatycznego, założyć pasek na napinaczu i od tyłu na kole pasowym przekładni. Następnie zwalniać stopniowo napinacz. Aby sprawdzić prawidłowość dopasowania, należy zrobić cztery do pięciu obrotów w kierunku ruchu wskazówek zegara, następnie w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Jeśli pasek na kole pasowym stałym nie przesuwa się w płaszczyźnie poziomej, to wszystko jest w porządku. Jeśli natomiast pasek przesuwa się w jedną i w drugą stronę, oznacza to, że któryś z elementów jest nieprawidłowo dopasowany i należy go poprawić. Prawidłowy naciąg paska gwarantuje obciążenie napinacza automatycznego. Zamontować pozostałe komponenty w kolejności odwrotnej do kolejności przy demontażu. Bardziej szczegółowe informacje udzielane są w trakcie szkolenia. Informacje o szkoleniach udzielają sprzedawcy części zamiennych.